Moje badania wskazują, że Skorm Śnieżny Chód po oblężeniu pozostawił tu części swojego dziennika. Myślę, że zapiski powinny dać odpowiedź na pytanie,
To gdzie jest, kurde? To nie jest to. To nie jest, kurde, jar pękniętego hełmu. Czy to jest coś całkiem innego?
jak dostać się do zablokowanych części twierdzy.
Fajnie. Holy shit. Szturm na smoczych kultystów. Yeah. Opcjonalnie zdobądź dziennik Skorma Śnieżnego Wędrowca. Zdobądź miskę Raghota. Rach, Rachgota. Nie. Ja chcę mojego questa ze z tym. Z pękniętym jeżem, czy tam hełmem. No mamy trochę tych questów. Nie, najpierw chcę zrobić to, co miałem teraz na myśli, żeby zrobić. Jakimś cudem tam nie trafiłem. Nie wiem, jak to możliwe do końca. Ale udamy się tam teraz. God damn it. Ja tu zaskoczę, a Stenvar ładnie pójdzie sobie naokoło. Chyba, nie? O, jaki z niego przychuj. Jak tam dojść? Muszę się trochę chyba cofnąć. To powinno być jakoś... Wejście powinno być jakoś tutaj, w tej skale od boku? Na to by wychodziło. Skaczę sobie. Jak pojebany. W ogóle jaki to ma znaczek? To, to jest taka góra. Tylko gdzie ten jar będzie? Chyba że to od drugiej strony tej góry muszę tam wejść, nie wiem. Dobra, spróbuję iść w stronę znacznika, bo znacznik na pewno pokaże mi dobrą drogę, tylko że muszę jakoś tam lawirującymi drogami do niego dotrzeć. Taka jest prawda gier na tym silniku. Dlatego ja sobie zrobię tutaj zapis, żebym potem ewentualnie mógł się cofnąć i pójść na tych smoczych kultystów, cokolwiek tam się będzie działo. Ale dwóch followerów będę miał to. Powinno być raczej lightowo. Ale zeskoczyć z góry? Będzie hardcore. Holy shit, dobra, idziemy. Oh fuck. Dobra, uda mi się, uda mi się. Nie wiem jak ze Stenvarem. A. Oh yeah. Pójdę obadać sprawę, jak mówiłem, ewentualnie potem sobie wczytam save'a. O Jezu, ile on tam będzie szedł. Dobra, jak znajdę tą lokację, to znowu zrobię fast travela i po prostu sobie go tam teleportuję. Widzicie, jak profesjonalnie zeszliśmy z tej góry? <laughs> Piękne, kocham to. Zaraz dojdziemy do jakiejś kuźni, w której już... Nie no, kuźni, nie wiem, co ten znaczek dokładnie oznacza. Ale już tam chyba byliśmy. Sprintem! Tak do niczego innego tej kondycji nie używam. Chyba się zbliżam. Tu jest ten fort jebany. Gdzie to mi niby pokazuje? Aaaa! No spoko.
Czy tej mapce naprawdę tak się popierdoliło, że tutaj mi pokazuje... Okej, jak tam wejść? Da się tam wejść w ogóle? Wszędzie mury. Co to w ogóle jest? Lisie, uważaj lisie. Pęknina, to jest pęknina? Aha. A co mi niby w tej pękninie pokazuje? Na pewno nie mam żadnego innego questa zaznaczonego. Nie? Ha! To jest ciekawostka. Dobra, wejdziemy sobie do pękniny.
Uważaj na płomienie!
Uważaj na płomienie! Czemu mi pękninę pokazuje? A, anuluj naładowany czar poprzez schowanie broni. Dobra, no to już dobrze wiedzieć. I co mi w tej pękninie niby pokazuje? Aha, każe mi przejść na drugą stronę i wyjść z drugiej strony tego miasteczka. Very fucking clever. Stenwar się znalazł?
Mięso i owoce, kupujcie, póki są.
No nie wiem, mam nadzieję, że to mnie do czegoś sensownego doprowadzi, bo to mi po prostu każe z powrotem wyjść do Skyrim. Może się nazwy pojebały tego po prostu, nie wiem. Zobaczymy. Wyjdziemy do Skyrim, zobaczymy, co teraz pokażę. Jak z powrotem to miasteczko, no to jestem trochę ujebany. Że tak się brzydko wyrażę. Dobra, co mi teraz pokazuje? Teraz mi każe iść tam znowu. What the fuck? Dobra, będę szedł w stronę znacznika. Jak mi znowu każe wejść do pękniny z drugiej strony, no to coś jest zjebane. Przykro mi. Ciśniemy. Poświęcę się i przejdę jeszcze raz dookoła. Motylek. A, złapałem go. Kolejne motyle. O, ja jebię. Ile motyli. Jestem paralitykiem i nie mogę sobie ich złapać. Jeja, ile roślinek. Patrzcie. Naraz zbieram motyle, jakieś kurde gówno fioletowe, niebieskie. Coś jeszcze? Coś jeszcze? Tutaj jest motylek. Stenwar, łap ze mną motyle. Za co ja ci płacę? Chociaż nie, zapłaciłem mu raz. Dobra. Tam już pokazuję ładnie tą górę i tak dalej. Może nareszcie mnie to doprowadzi do czegoś sensownego. Mam nadzieję. O, coś tu jest. Ślizgacz. Pchi. Dobra, schowajmy broń. Nie lansujmy się tak. Okej, dobra, zbliżam się. Powoli, po, po, powoli, ale się zbliżam jakoś. To jest ten most, przez który sobie przedtem już przeszedłem. O, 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 tu coś pokazuje. Dobra, jestem już praktycznie pod wejściem do tego, tylko jak tam teraz dojść?
R. R. Tutaj jakoś. A, a. Czyżby w wodospadzie było wejście? Nie, jakoś tam u góry jest wejście. Nie, nie, nie w wodospadzie, ale tutaj w okolicach. Patrzcie, bez dodatku. Z dodatkiem, bez dodatku. Hi. Strasznie mnie to jara. Kto to jest? Jakiś mag tutaj sobie szedł.
Tak?
Ardwen.
Mów szybko.
Witaj.
Udajemy się w podróż do kapliczki Kinaret w Białej Grani. Podobno zielonnik jest teraz piękniejszy niż kiedykolwiek.
Ciekawe dlaczego.
Powiadają, że zjedzenie owocu z tego drzewa wydłuża życie.
Czy ja... Czy to jest mój pies? Cześć, psie. Co on tu robi w ogóle? Dobra, jestem już bardzo blisko tego gówna. Teraz muszę tylko tam wejść na górę. Tutaj widzę jakąś ścieżkę. A, wejdziesz? Wejdzie. Dobra, już kawałeczek, ale dlaczego mi kazało przejść przez tą cholerną pękninę? Dobra, tu już widzę jakichś przeciwników. Stenwar, chodź tutaj. Gdzie on jest? Fuck, strzelają już do mnie chyba. No, z łuku. A, z... Szlak, nie trafiłem go. Jest ten war, szarżuję już. Chodźcie tutaj. Nie, zablokował się. O! Nie, nie trafiłem. Ale syf. Yeah! Oni są na jednego hita u mnie. Yeah! Pięknie! Yeah, to było niesamowite. Orkowa strzała, żelazna, wytrych, złoto. I reszta to syfy jakieś. No, proszę bardzo, nareszcie znalazłem to cholerne miejsce. God damn it, ukryte jak cholera. Bandyta żelazna, złoto. Jakieś syfy poza tym. Dobra, zapisujemy gierkę F sześć. I zrobię małe cięcie. Okej, dobra, powracam po krótkiej przerwie i robię znowu kolejne cięcie, bo F P S-y coś się zlokowały. Oki, doki, czemu trzydzieści jest? Nie trzydzieści, rośnij, rośnij do stu. Nie no, sto nie będzie, ale goddammit, chwila. No, czterdzieści trzy, no dobra, teraz jest ładnie. Idziemy do Jaru, do Jara. czternasta zero trzy. I zaraz będzie szesnasty poziom. Ciki, cik, motherfucker. Grzyby. Grzyby.
Przygotuj się na walkę.
Idziemy, skradamy się. Muchomor. Muchomor. Oh shit. Obrażenia z nienacka by się jakieś przydały. Nikogo tu nie ma. Dawaj mi grzyby. Grzyby, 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 grzyby. Tam jest przejście? Nie mam przejścia.
Boom! Boom! <laughs> Pięknie. Nawet połowy mojej many na to nie zużyłem. Niesamowite. Kocham te czary.
Jesteśmy po tej samej stronie!
Już nie żyję! A nawet Atronacha nie zdążyłem. What the fuck? That was fast. Nawet Atronacha nie zdążyłem przyzwać. What the co? No, d, d. A Atronach całkiem fajnie działa. Dobra, w takim razie jebać mój miecz. Biorę Atronacha do jednej łapy, a do drugiej ogień. Kufer, kufer. Krasnoludzki łuk. Holy bitch. Dobry jest. Dam Stenwarowi ten amulet, bo jest... Co to? <gasps> Pułapka. Walnęło mnie w ogóle, nie wydaje mi się. Oh yeah, broń dwuręczna wzrasta. Ciekawe, po co mi broń dwuręczna? Takim sposobem sztucznie nabijam sobie levele. Wywar otwierania zamków. No, otwieranie zamków to nie będzie dla mnie teraz wielki problem. Well, that... No dobra, ten dungeon ssał pałę. W ogóle to nie nazwę tego dungeonem, to jakaś kulawa jaskinia. Oh well. Co to jest w ogóle? Jakaś pułapka? Aha, taki system wczesnego ostrzegania. Tępe pały. Myśleliście, że mi coś zrobicie? Dawajcie mi grzyby. Grzyby! Dobra, odznaczymy sobie tego questa, skoro już go wykonałem, to bez sensu. I robimy szturm na smoczych kultystów. Bo brzmi fajnie. Fajnie. Yeah. I ciśniemy tam do góry jeszcze raz. Tylko jak ja tam wszedłem poprzednio? Jakoś tutaj hopsa sa. E. E, e. A! Jakieś te do zbierania. Na randomie naciskam E i coś zbieram. Jak tam wejść? Zapomniałem. Dobra, tu jest jakaś ścieżka. Może to tędy. Tędy tam może dojdę? Mam nadzieję. Liski. Dobra, wyciągnę sobie jednak miecz, bo jakoś tak pe- pewnie się czuję, jak go trzymam. Dobra, tu jest chyba ta ścieżka. Tak, to dokładnie, to dokładnie ona. To ona. Aha, gdzie jest ten war? Ciśnie, całkiem nieźle. Która jest godzina? Siódma po południu. O, to poczekamy sobie trzynaście godzinek. Proszę bardzo. Raz i dwa i trzy. I nie chcę mi się tego liczyć.
Ojej, ojej. Stoję w miejscu bez ruchu całą noc. Stenwar tak samo. Nic nas nie atakuje. Spoko. Moje, moi przyjaciele wilki. Ale kozacko muszę wyglądać. Przecież ja bym się zesrał, gdybym zobaczył kogoś, kto wygląda jak moja postać teraz. Tak. Aaa! Laska Magnusa. Fu, nie laska, tylko maska. To brzmi dość podobnie. Laska, maska, trzaska, ee, kutaska. Laska i maska, trzaska, kutaska. Ale, ry, ale rymy. Częstochowskie sadzę. Dobra, gość. Ojej, no.
Muszę cię ostrzec, że Forelhost jest nawiedzone. Na pewno sobie jednak poradzisz.
Ty...
Wróć, gdy już uda ci się zdobyć kostur.
Aha, mam iść sam.
Ostrożnie! Nie chcielibyśmy, by ktoś się sparzył!
A czego tam nie wejdziesz?
Ja? Nie jestem zbyt ważny dla działań wojennych, bym swoim zdrowiem i życiem tak ryzykował. Poza tym przecież za to właśnie ci...
Jezus Maria.
No to na co czekasz? Jazda do roboty.
A jak mi za to zapłaci, no to lecimy, Stenwar. Zobaczymy, co uda się nam tutaj uzyskać. Aha, miałem mu dać jakieś przedmioty, na przykład ten amulet chociażby. Se, ubie Se ubierze, co uważa. Chodź tutaj.
Jesteś dla mnie... Jasne. Możesz mi wręczyć tyle złota, ile uważasz za słuszne.
E, co ty tutaj masz? Broń. Co ja ci chciałem dać? Chciałem ci dać łuk wyssania czaru. Ponieważ mam lepszy, a ze strojów był ten amulet cały Kynareth. Proszę bardzo. Zobaczymy.
Ruszajmy.
E, a ja sam wezmę sobie moje inwentorium. Broń. I krasnoludzki łuk dam pod dwójeczkę. Aha, dam do ulubionych. W ulubionych przypisę, przypis, przypisę se go pod dwójeckę. Tylko gdzie ja mam ten krasnoludzki łuk? Tu jest. A czy jednak jest? A B C D F G H I J K. Tak, jest, jest alfabetycznie. E, dwójeczka. Zobaczmy, jak wygląda. Je, jest złoty. Dobra, ciśniemy w widoku F P S, bo ja wolę F P S-a. Już się boję, co ja tutaj znajdę. Kolejne pewnie.
Przygotuj się na walkę.
Wow. Ojej. O! Oh, that was